Rodzina, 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 ach, rodzina. Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies.
Rodzina. Wyrośliśmy w rodzinach. Oczywiście poza patologią to generalnie mile wspominamy te rodziny, mimo że gdzieś tam może czasami mamy jakiś niesmak, może coś tam było nie tak, bo ojciec może miał problemy z alkoholem, matka była apodyktyczna, ale generalnie gdzieś tam taka przeciętna rodzina, nawet mimo pewnych niuansów, to mile ją wspominamy, wracamy, oglądamy zdjęcia, przypominamy sobie historie różne, jak wzrastaliśmy w tych rodzinach. I ci, którzy już założyli swoje rodziny, to jeżeli tam wszystko normalnie i pałają miłością do swoich bliskich, to tęsknią i pragną tego, aby te rodziny jak najlepiej funkcjonowały, żeby one były takie zdrowe. I wielu zabiega o to i bardzo mocno się angażują w to, żeby to, co tam się psuje, żeby naprawiać. O, tutaj mamy takie rusztowanie, akurat naprawiamy ten Dom Boży, nasz zabytkowy kościółek, robiliśmy remont dachu, wymienialiśmy dachówkę i potrzebna była taka solidna konstrukcja, żeby to wszystko ponaprawiać. I w naszym życiu też Pan Bóg chce być przyczyną takiej solidnej konstrukcji, ale my nie wiemy często, gdzie szukać pomocy, gdzie szukać wzorca. I niedziela, która przypada zaraz po uroczystości Bożego Narodzenia, jest przeżywana jako niedziela Świętej Rodziny. Wpatrujemy się w Maryję, w Józefa i w Dzieciątko Jezus. I nie bardzo tam znajdujemy ten wzorzec, bo nam się wydaje, że co, mamy się tak wcisnąć w tę rzeczywistość tego żłóbka, no to jakoś tak nie umiemy się tam odnaleźć w tej Bożej rzeczywistości, a tymczasem właśnie ta uroczystość i Ewangelia może nam bardzo wiele podpowiedzieć właśnie w ramach tych różnych naszych słabości i tego, że nie zawsze nam wychodzi, dlatego że my całe swoje życie, jeżeli kochamy tych swoich bliskich, kochamy swoją rodzinę, to całą uwagę, całe swoje życie skupiamy na tej rodzinie, żeby było bezpiecznie, żeby było dobrze. Jak coś się psuje tam, no to trzeba naprawiać. To jest tak jak w takim dowcipie, jak mama zwraca się do takiego małego dziecka, swojego syna, mówi: słuchaj, jesteś taki niesforny, taki niegrzeczny, jeżeli tak będziesz się zachowywał, bo ja już nie mogę z tobą wytrzymać, to cię oddam dziadkowi i będę miała wreszcie spokój. <laughs> Na to ten mały chłopiec mówi: mamo, to nie takie proste, jak mnie oddasz dziadkowi, to nie będziesz miała spokoju, bo jeszcze tatuś zostaje. <laughs> No właśnie, musimy tak nieraz podejmować te różne wysiłki, pomagać sobie i wspierać się na tej drodze do wieczności, ale właśnie jesteśmy zaangażowani w tę rodzinę, a Pan Bóg jest takim dodatkiem. Ewentualnie jak już coś się dzieje niedobrego, no to wtedy do Pana Boga składamy rączki, prosimy, żeby interweniował i tak dalej. Natomiast problem jest całkiem inny i pokazuje nam to Ewangelia właśnie w tym ofiarowaniu. Ewangelia mówi, że Maryja i Józef zanieśli dzieciątko do świątyni, aby ofiarować Ojcu. I tam jest taki margines piękny, bo ten fragment, który słyszymy w tę uroczystość Świętej Rodziny, rozpoczyna i kończy taką wzmianką, że oni to zrobili, aby wypełnić prawo Boże. Aby wypełnić prawo Boże, przyszli do świątyni i tak dalej. Tam potem jest cały ten opis o Symeonie, o prorokini Annie i potem kończy się ten fragment Ewangelii, że gdy wypełnili prawo, gdy postępowali zgodnie z prawem, wrócili wtedy do domu, wrócili do Nazaretu, a więc poszli do Pana Boga. A co to znaczy wypełnić prawo? Wypełnić prawo to znaczy być posłusznym Panu Bogu, a więc słuchać Boga, a więc przyjąć tego Pana Boga. Na tym polega to symboliczne wypełnienie prawa dla nas, chrześcijan. A więc my się zazwyczaj skupiamy na rodzinie, chcemy całe swoje życie tutaj poświęcić i angażujemy się i bardzo fajnie, ale no właśnie, potem jest tak jak jest, widzimy, że to nie potrafimy, a Pan Bóg też jakby się nie odzywał, jakby mało interweniował. A właśnie wtedy, kiedy zwrócimy się do Pana Boga i przyjmiemy Jego orędzie, będziemy Mu posłuszni, damy Mu posłuch i z Nim właśnie wrócimy do domu, właśnie do rodziny, wtedy będzie wszystko grało, wtedy On będzie taką solidną konstrukcją. To jest to, co potem to małe dzieciątko Jezus ofiarowane tam w świątyni, gdy już dorośnie i już Jezus Chrystus jako Mesjasz, nauczyciel będzie głosił dobrą nowinę, to On powie znamienne słowa. Kto kocha bardziej ode mnie ojca, matkę, swoje dzieci, nie może być moim uczniem, nie może pójść za mną, nie jest mnie godzien. To jest właśnie to. To nie, że Pan Jezus namawia do tego, żeby nie kochać swoich bliskich, tylko Pan Jezus mówi, jak wejdziesz ze swoją miłością w tę relację ze mną, jeżeli mnie pokochasz naprawdę prawdziwą miłością i będę u ciebie na pierwszym miejscu, to tą miłością będziesz kochał też swoich bliskich, ojca, matkę, dzieci, swoje wnuki i tak dalej. Będziesz mógł naprawdę efektownie działać, ale właśnie najpierw ze mną i zanieś mnie do swojego domu. I taka jest kolejność i to jest cała podpowiedź dla nas, abyśmy się wspierali czasami taką Bożą pomocą, czasami takim klapsikiem jakimś, też wspierali siebie wtedy, kiedy jakieś głupoty nam przychodzą do głowy.